Drugi odcinek Tańca z Gwiazdami również dostarczył widzom wielu wrażeń. Olbrzymie emocje budzą nie tylko same choreografie w wykonaniu znanych twarzy i ich trenerów, ale i interakcje w studiu programu. Między uczestnikami, tancerzami, jurorami i prowadzącymi nierzadko wywiązują się interesujące dialogi. Tak było po występie Majki Jeżowskiej i partnerującego jej Michała Danilczuka. Dałaś Michałowi wszystko. Seks, namiętność i pewnie więcej poza ekranem, opisała to, co zobaczyła na parkiecie Ewa Kasprzyk. Wtedy wtrącił się Rafał Maserak, który poczuł się w obowiązku nieco przystopować koleżankę zza jurorskiego stołu. Przy okazji wygadał się na temat życia uczuciowego Danilczuka. Stwierdził bowiem, że w studiu tancerza dopinguje dziewczyna. Spokojnie, bo tam na widowni jest i słucha jego dziewczyna, upomniał. Choć tancerz nie powiedział tego wprost, nie trudno się domyślić, że miał na myśli zasiadającą na widowni Maffashion. Rozmowę wyłapali czujni widzowie. Na serwisie X zaroiło się bowiem od wpisów na temat tego, że Maserak ujawnił oszczędnych w dzieleniu się ze światem tym, co ich łączy Julkę i Michała. No i Rafał sprzedał, że Michał jest z Mawką, Maser niechcący potwierdził, że Julka i Michał są razem. Przypomnijcie proszę Maserakowi, że po chamsku jest mówić publicznie coś, czego sami zainteresowani nie chcą ujawniać, piszą internauci.